Przechodzimy teraz do najważniejszej części projektu. Aby grafika prawidłowo otwierała się pod przeglądarką, musi zostać odpowiednio pocięta. Do cięcia grafiki służy narzędzie odcięcie. Zaczniemy od pocięcia nawigacji. W naszym przypadku przyciski po najechaniu będą się wysuwały. Zatem rysujemy odcięcie o wielkości przycisku po najechaniu wraz z cieniem, tak aby cień zawierał się w tym odcięciu. Po narysowaniu pierwszego odcięcia pojawiło się kilka innych, które są automatycznie generowane przez Photoshopa. Są to tak zwane autoodcięcia. Odcięcia rysowane przez użytkownika są oznaczone ciągłą niebieską linią, natomiast autoodcięcia są oznaczone linią przerywaną. Każde odcięcie ma swój numer, który jest wyświetlany w lewym górnym rogu. Odcięcia są numerowane od lewej do prawej i z góry na dół. Jeżeli zmienimy kolejność, to program automatycznie zaktualizuje numer odcięcia. Po dwukrotnym kliknięciu na odcięcie otrzymujemy dostęp do opcji danego odcięcia. Pierwsza opcja umożliwia nam wybranie typu odcięcia. Są odcięcia bezobrazkowe, obrazkowe i tabeli, które są dostępne tylko w programie ImageReady. Odcięcia obrazkowe ustawiane są domyślnie i zawierają dane obrazka wraz z efektami w stanie rollover. Odcięcia bezobrazkowe umożliwiają tworzenie pustych komórek tabeli, które można następnie wypełnić tekstem lub jednolitym kolorem. W odcięciu bezobrazkowym można wprowadzić tekst oraz znaczniki HTML. W naszym przypadku wszystkie odcięcia będą obrazkowe. Mamy tutaj następujące opcje. Przede wszystkim możemy nadać danemu odcięciu nazwę. Najlepiej wpisać nazwę nawiązującą do zawartości danego odcięcia. W polu URL możemy wpisać adres URL, do którego będzie się odnosić dane odcięcie. Po kliknięciu na dane łącze przeglądarka internetowa skieruje użytkownika pod określony adres URL. W polu cel możemy zdefiniować, jak ma wyświetlać się dany plik. Mamy następujące opcje. Blank wyświetla dołączony plik w nowym oknie, pozostawiając otwarte oryginalne okno przeglądarki. Self wyświetla dołączony plik w tej samej ramce co plik oryginalny. Opcja Parent wyświetla dołączony plik w oryginalnym zestawie ramek i opcja Top zastępuje całe okno przeglądarki dołączonym plikiem, usuwając wszystkie ramki bieżące.
W opcji Komunikat możemy wpisać tekst, który będzie wyświetlał się na pasku stanu przeglądarki. Domyślnie wyświetla się tam adres URL, do którego odwołuje się dane odcięcie, jeżeli taki istnieje. Czyli na przykład, jeżeli dane odcięcie będzie prowadziło do informacji o produkcie, możemy tutaj wpisać info o produkcie i na dole w przeglądarce wyświetli się właśnie ten komunikat. Znacznik Alt umożliwia wpisanie tekstu, który będzie się pojawiał zamiast obrazka w przeglądarkach, które na przykład nie interpretują grafiki. Tekst alternatywny może być również wyświetlany w trakcie ładowania grafiki lub jako podpowiedź po najechaniu myszką na dany obrazek. W pole wymiary możemy wpisać położenie i dokładne wymiary danego odcięcia. Opcja Rodzaj koloru odcięcia umożliwia wybranie koloru tła dla przezroczystych obszarów w przypadku odcięć obrazkowych i w przypadku całego obszaru dla odcięć bezobrazkowych. Tyle o opcjach odcięć, przejdę do dalszego cięcia grafiki. Nasza strona oparta będzie na tabelach i odcięciach.